We lie so vacant in the dark.
Cześć! Dzisiaj mija dwa lata, odkąd wrzuciłam swój pierwszy film na YouTube. Wiem, że niektóre osoby reagują na to alergicznie, ale nie mogę uwierzyć, że ten czas tak szybko minął. To po pierwsze. Po drugie, że mm, znalazły się osoby, które zasubskrybowały mój kanał. Niektóre z Was są ze mną od początku, jak na przykład Ruzia i z tego co pamiętam jesteś moją <laughs> dziesiątą subskrybentką. Um, tutaj chcę podziękować wszystkim osobom, które mnie zasubskrybowały. Jest mi niezmiernie miło, wierzcie mi, że ja nie sądziłam, że będzie mnie oglądało więcej niż tysiąc osób. I też, że nie straciłam zapału, ponieważ ja mam dosyć taki słomiany zapał. Na początku jestem w coś bardzo mm, wciągnięta, a później tak stopniowo y, tracę chęci. A tutaj dwa lata i wciąż jestem, wciąż nagrywam. E, przygotowałam dla Was konkurs z taką jedną nagrodą. Wiem, że wszyscy to mówią, ale jakbym mogła, chociaż z każdym z Was chciałabym sobie uścisnąć dłoń i podziękować Wam za to, że mnie zasubskrybowaliście. Tutaj w tej torebce znajduje się sześć rzeczy. Niektóre z nich są moimi ulubieńcami, innych nigdy nie używałam. Wszystko oczywiście jest nowe, nieużywane, większość rzeczy jest zafoliowana. I są tutaj rzeczy, które nie są dostępne w Polsce i mam nadzieję, że to, co wybrałam, Wam się spodoba. Także teraz Wam pokażę, co tutaj mam dla jednej z Was. Przede wszystkim gąbkę z H i M-u, ponieważ wiem, że nie w każdym H i M-ie te gąbki możecie dostać, nie w każdym tym sklepie jest dział beauty, a ta gąbka jest naprawdę fantastycznym narzędziem do nakładania podkładu, korektora. Kolejną rzeczą jest podkład z Maybelline, jest to seria Fit Me, niedostępna w Polsce. Jest to podkład o właściwościach rozświetlających, jest długotrwały i wygląda niesamowicie naturalnie na twarzy. Jest to odcień sto piętnaście i teraz porównując go na szybko tutaj, na przykład do L'Oreal True Match, jak dla mnie ten odcień bardziej przypomina na przykład Rimmel Wake Me Up w odcieniu sto, także on jest bardziej taki pomarańczowy. Następną rzeczą jest korektor, który jest niesamowicie popularny na amerykańskim YouTubie. Jest to odcień Classic Ivory. Produkt, korektor to L A Girl Pro Conceal i jest to korektor porównywany do Pro Longweara z Maca. Wiem, że teraz ta firma powoli zaczyna wchodzić do Polski, jest dostępna w niektórych drogeriach internetowych i to nie jest najjaśniejszy odcień. Także jak coś, to sobie zobaczcie w internecie, bo z tego co się orientuję, to ten odcień to jest coś takiego jak N dwieście dwadzieścia z Maca. Następnie o, to jest L'Oreal Brow Artist Plumper w odcieniu transparentnym. Jest to fajna maskara do brwi, która utrwala włoski. Następnie tusz do rzęs z Seventeen. Jest to Falsify H D, czyli jest to mój ulubiony tusz do rzęs, który moja siostra przywiozła z Anglii, ponieważ jej powiedziałam, aby kupiła taki tusz, bo chcę podarować go jednej z Was, aby sobie go przetestowała. Jest to odcień Black is Black i w moich starszych filmach mam ten tusz na rzęsach i on naprawdę daje niesamowity efekt. Myślę, że jest to jedna z lepszych, jak nie najlepsza maskara, y, którą udało mi się y, kiedykolwiek mieć. I ostatnią rzeczą jest konturówka ze Smart Girls Get More. Wiem, że ona jest dostępna w naturach i wybrałam tutaj odcień zero dwa Beige Nude i myślę, że jest to odcień, który będzie pasował zarówno blondynkom, jak i brunetkom. Jest dosyć taki uniwersalny. Wszystkie zasady konkursu znajdziecie w opisie, ale najważniejsze jest to, abyście byli subskrybentami kanału, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i odpowiedzcie na pytanie konkursowe, które brzmi, bez jakiego kosmetyku nie wyobrażacie sobie makijażu i dlaczego, co on na przykład Was zmienia, że na przykład czujecie się w nim lepiej, dlaczego, uzasadnijcie. Konkurs będzie trwał tydzień, począwszy od dzisiaj, także ja Wam życzę powodzenia i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć!